Witam serdecznie. Z tej strony Rafał z MotoRW, czyli miejsca, w którym kupisz swój pierwszy, ale też każdy następny motocykl. No i dzisiaj na ściance oczywiście mam dla Was kolejną maszynę, tym razem ze stajni BMW, czyli dla tych no, mocno wymagających, można byłoby powiedzieć, klientów. No ale dzisiaj mam BMW R1150 z serii RT, czyli takich motocykli stricte szosowo-turystycznych, to nastawionych naprawdę na mocną turystykę, no ale taką turystykę stricte jeżdżąc faktycznie drogami utwardzonymi. Myślę, że do tego BMK wersji RT nadaje się idealnie. No zobaczcie zresztą sam ten przód motocykla, który bardzo mocno chroni nas przed wiatrem. Oprócz tego mamy tu jeszcze szybę z deflektorem, no ale nawet miejsce, w którym trzymamy nogi, zobaczcie, jest tak obudowane, że tutaj żaden wiatr nas po prostu nie dosięgnie. No w dodatku to jest motocykl taki upchany jakimiś symbolicznymi bajerami, które w serii w tym motocyklu się znalazły. O ile może sam ten model motocykla nie kojarzy nam się dobrze, bo faktycznie mieliśmy ostatnio też BMW RT, które no, nie sprzedało się od razu za sprawą, myślę, że swojego stanu, stricte, nie wiem, czy wizualnego, czy stricte stanu zachowania. Tak, jak no zobaczyłem ten egzemplarz, no to naprawdę nie sposób było go nie kupić, bo raz, że jest w 100% sprawny, ma sprawny ABS, ma sprawny wskaźnik paliwa, no jest bezwypadkowy, cały w fabrycznej warstwie lakieru i naprawdę wizualnie nie widać po nim jakiegoś śladu wypadkowości, nie widać śladów nawet takiego jakiegoś zużycia. Myślę, że naprawdę perfekcyjnie zachowany egzemplarz. No i za sprawą tego kolejna sztuka trafia do naszej oferty. Ciekaw jestem, jak szybko ten egzemplarz znajdzie nowego właściciela. Zapraszam serdecznie do tej krótkiej prezentacji. Może to właśnie Ty będziesz osobą, która w swoim garażu zagości właśnie taką BMW R1150 RT. Zobaczcie sami, co dla Was przygotowaliśmy. No i zobaczcie sami, BMW R1150 w wersji RT, czyli no właśnie, zobaczcie, mnóstwo tutaj owiewek z przodu, mocno obudowany motocykl. No taka naprawdę, powiem Wam szczerze, szafa grająca tak zwana, ale z miłym komfortem, naprawdę tysiące kilometrów sobie przemierzacie takim motocyklem i naprawdę no tutaj ani wiatr, ani jakieś, jeżeli chodzi o komfort samego zawieszenia i to wszystko, myślę, że jest naprawdę bardzo wysokim poziomie. No mimo, że to jest motocykl w całkiem fajnym budżecie, no bo to jest 2004 rok, więc to nie jest jakaś najnowsza BMK, słuchajcie, no to jest 20 lat na pokładzie, więc no można powiedzieć stary sprzęt, ale naprawdę jak jest fajnie zachowany, no to ja zacząłem doceniać te motocykle, wiecie, no nie zawsze z takiego segmentu, nie wiem, no po 50 czy 60 tysięcy, no bo tam zawsze będą ci oczy świecić do takich świeżych maszyn, świeżej ówczesnej produkcji, no ale czasami jak jest motocykl nawet za dychę, czy za, nie wiem, 12 tysięcy, 15, ale jest fajnie zachowany, to on naprawdę bardzo cieszy oko, no i w ogóle no mamy takie wtedy satysfakcję, że mimo, że coś jest starego, no to jest ładnie zachowane i robi to robotę. No i myślę, że ta BMK jest świetnym tego przykładem. Mamy motocykl, zobaczcie, w takim pięknym granatowym kolorze, cały w fabrycznej warstwie lakieru, więc od tylnego zadupka po przedni błotnik, to wszystko zachowało się w serii z fabrycznymi naklejkami, emblematami, naprawdę wszystko w serii. No i powiem Wam szczerze, takie naprawdę oko osoby, która zwraca uwagę na detale, no to myślę, że wciąż będzie się mu podobała. No oczywiście to nie jest nowy motocykl, więc Też nie będę gadał, że to jest nówka sztuka, ale uważam, że naprawdę tych takich, nie wiem, no detali, akcentów, które gdzieś tam na zużycie motocykla wskazują, stricte takie wizualne, no to tu jest tego bardzo, bardzo mało i wygląda to bardzo świeżo, elegancko. Oprócz tego macie parę fajnych, sympatycznych dodatków, oprócz tego, że macie kompletny zestaw dedykowany do tego modelu kufrów BMW Touring, więc te kuferki fajne są na pokładzie. Oprócz tego macie tą szybę z deflektorem, tutaj taki symboliczny gmol jeszcze ochraniający motocykl, żeby nam się nie opierał zawsze na tym pięknym silniku Boxer, więc to z takich dodatków. No i to jest przede wszystkim wersja, która ma radio na pokładzie, które działa, zaraz zresztą to pokażę. Oprócz tego ma grzane manetki w serii, tak samo śmigają, regulowaną szybę. Oprócz tego ma przede wszystkim sprawny system ABS. Przejeżdżaliśmy się tym motocyklem. Dlaczego to jest ważne? No bo ta usterka uchodzi za drogą w BMC, no bo wtedy faktycznie koszt takiego serwisu jest spory. Tutaj macie to sprawne i tak samo wskaźnik paliwa i tak dalej, tu gra to, no bo to też jest rzecz, która w BMC jest ważna. Mamy tutaj 75 tysięcy, 100% autentycznego przebiegu, co uważam, że jak na BMW to jeszcze nie jest duży przebieg, drugie tyle śmiało sobie każdy ten motocykl doturla i bez jakichś większych problemów serwisów, tak przynajmniej wszyscy ci, którzy takimi BM-kami jeżdżą, uważają. My do niego robimy kompletną dokumentację do rejestracji, włącznie z pierwszym przeglądem technicznym w Polsce, więc wy sobie tak naprawdę po zakupie jedziecie prosto do Wydziału Komunikacji, robicie rejestrację, ubezpieczenie i koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, cła skarbówki już do motocykla nie ma, nie płacicie. Więc myślę, że to jest spory plus. Jeżeli chodzi o elementy eksploatacyjne, no to słuchajcie, komplet opon, no do własnej oceny. Z przodu 2020 chyba trzeci rok Metzelerki, bieżnika jeszcze jest sporo, myślę, że można byłoby tą oponę zostawić. Z tyłu 2021 opona, no w środku widać, że ktoś tutaj był amatorem jazdy na wprost, po środku bieżnika za bardzo już nie ma, więc no można by sobie o tej oponie z tyłu pomyśleć troszeczkę szybciej. No ale za to tarcze z klockami spoko, zawieszenie gitara, silnik bardzo ładnie pracuje, akumulator jest spoko, więc tutaj pod tym względem też żadnych zastrzeżeń mieć nie będziecie. Na wale kardana, więc no tak naprawdę bezdotykowa jednostka, to też jest na pewno duży plus. No i co? Dwa kluczyki do motocykla. Zobaczcie, że to są dedykowane kufry do BMW, no to tym samym kluczykiem co stacyjka to ogarniacie. Zobaczcie, zapłon, silniczek Boxer, dwa cylinderki ładnie pracują. Tutaj nic też się nimi nie dzieje. No i taki dyliżans, no słuchajcie, no nie można tego inaczej nazwać, jak taki naprawdę autostradowy dyliżansik. Komfortowo przemierzać tysiące kilometrów, czy jakieś trasy systematyczne nad jezioro, czy nad polskie morze, czy nawet za granicę upakować się. Mamy fabryczny jeszcze stelaż do BM-ki, możecie sobie tutaj dopakować jeszcze kufer centralny, no akurat jego tutaj w komplecie nie dostaliśmy. Mamy boczne kuferki, ale jak komuś będzie mało, no to jeszcze można centralną skrzynię tutaj dopakować i już będzie naprawdę srogo. No i co?
Myślę, że tyle. Oczywiście zapraszam Was do nas, do Żardowa. Będziecie mogli zobaczyć to cacko na żywo, przysiąść się, przymierzyć, zobaczyć, czy to jest Wasza bajka. Jeżeli tak, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to finalizować. Jak przyjdziecie busem czy przyczepką, pamiętajcie, że pomożemy Wam zapakować taki motocykl. Weźcie tylko parę pasów transportowych. No i co? Jesteście po drugiej stronie. Na wszystkie pytania chętnie Wam odpowiemy. Oraz bierzemy się za to radyjko. Niemożliwie ciekawa rzecz. Zobaczcie tutaj w schoweczku. Normalnie radio, jeszcze do tego na kasety z logiem BMW. Klikamy sobie włącznik.
Tak samo. No czekolada to jest najlepszy słodycz, jaki jest.
Nie wiem, jakie tu są stacje ustawione. Ale zaraz sobie wyszukam wam coś ciekawego.
Życie. No i co?
No i sobie jedziemy na Mazurki. Czteropak w bagażniku. No ale powiem wam szczerze, sympatycznie gra. No osobiście nie jestem jakimś wielkim zwolennikiem radia w motocyklach, ale no zawsze taka ciekawostka, zobaczcie, można pokazać sąsiadowi, pyk, otwieram, zobacz co tu mam, kurde, fabryczne radio jeszcze z kasetami, no coś niesamowitego. Po więcej takich fajnych szczegółów zapraszam Was do nas, do Żardowa, no i kto wie, może właśnie to jest motocykl, z którym odjedziesz z waszego salonu. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, siemanko, hej!